Zdjęcie zrobię. Two, two person.
It's gonna be nine hundred rupees.
How many?
Nine hundred.
Nine.
Nine.
Nine hundred, okay.
Yes.
Czyli czterysta pięćdziesiąt rupii za osobę. Niedawno czytałam, że było trzysta pięćdziesiąt. Do której możemy chodzić.
What time we will be walking there?
By five, you must be out.
Mm-hmm.
By five o'clock?
Five. Five.
Five, yes.
Mm-hmm.
So that's your change, and that's your ticket.
Okay.
So keep it safe for you to present it inside.
Okay, okay. This way?
Yes.
No ale nie byłam nigdy w takim parku. Niesamowity jest. O, tutaj przewodnik go schował.
Kobiecą pupę. Ale znaleźliśmy ją.
My, my wzięliśmy akurat yy, bilety bez przewodnika, ale udało nam się zobaczyć, gdzie taki piękny okaz został schowany.
Taki wisior sobie zrobię z tego.
O, tak. <laughs> Ale jest ogromny, prawda?
Jest taki duży ten, akurat jest takiej średniej klasy.
Średnia klasa, ale i tak fajny.
No, normalnie ważą, normalnie ważą nawet czterdzieści dwa kilo, ale ten jest taki, no, taki, to jest lekki.
Ile ma?
Oni wydobują to ze środka i, i jest pusty w środku ogólnie.
I sklejają.
Aha. I podobno też jakieś malunki na tym robią.
No też ale oznaczają to ogólnie tak. Palma rośnie dwadzieścia lat, a taki jeden kokos dojrzewa siedem, czyli żeby doczekać się od samego początku powstania do finałowego procesu to dwadzieścia siedem lat.
Mhm.
No, ale naj, największy był czterdzieści dwa kilo. Mary przed chwilą weszła na palmę, zerwała w drastyczny wręcz sposób, pełne niebezpieczeństw po, po lianie, zeskoczyła jak Tarzan. No i ma, ma, ma Coco Jumbo swoje. No i dobra, teraz tak.
Idzie Mary pod palmami. A? Jest nieźle. Fajnie.
Ani...
Nasza sówka, która przyleciała z, z nami z Krety.
Jest napisane Ancient Greek Owl. Ona już ma chyba z pięćdziesiąt lat. Więcej. dwa tysiące pięćset przed naszą erą nawet.
O, tutaj. Ale tutaj cisza i spokój jest. Cisza i spokój.
Szkoda, że Mary kocika nie mamy, byśmy się położyli, nie?
No na noc to mnie średnio bym chciała tutaj zostać.
To tutaj było napisane, że zwierzęta ożywają.
Tak, nocą. Różne. Na razie żadnego zwierzątka nie spotkaliśmy. Miało być nietoperki. Ale ani widać, widu, ani słychu. Może dzisiaj mi się uda nagrać nietoperza koło naszego hotelu, bo tam nam nad głowami, jak jesteśmy w basenie, latają takie ogromne.
Mary, masz tu tro...
Jacek, Jacuszek dzisiaj dostał ode mnie karnego jeżyka.
<laughs> Oj, oj, boli, pupa boli.
Ale byłeś niegrzeczny, byłeś niegrzeczny, więc siadaj.
Ale kuje strasznie.
Karny jeżyk jest. Takie, taka paletka.
To tenisa. Poch! Poch! Mary, podać.
Park jest czynny do siedemnastej. Jakby ktoś chciał wiedzieć.
A to żeby połamane pewnie kokosy są.
Nie, tutaj tamto fajnego takiego trafiliśmy.
No, no bo to takie, takie...
No, no.
Bo one po trzysta dolarów wchodzą nawet.
I to wyszło, jeszcze przypomnę, bo dziewięćset rupii to jest gdzieś tak około
No widzisz, o. Czekaj, muszę do...
No, dziewięćset rupii to wyszło nas gdzieś około sześćdziesiąt euro chyba, tak?
sto pięćdziesiąt razy trzy, tak, sześćdziesiąt euro, no.
sześćdziesiąt euro za wstęp bez przewodnika.
Nawet niecałe.
Z przewodnikiem na pewno jest drożej.
Nawet niecałe.
I tu się wchodzi, wychodzi. My już byliśmy, no ile, godzinę piętnaście?
Jakoś tak, no.
Ale jakby ktoś chciał naprawdę wszystko obejść, to maksymalnie uważam dwie godziny, chociaż oni napisali, że trzy, ale myślę, że to dwie godziny to jest maks, żeby to wszystko obejść.
Średnio.
I razem z zdjęciami, filmami i tak dalej. Jeszcze jaka trochę niemiła sytuacja nas spotkała.
Czy niemiła, no taka
No dla mnie niemiła, no bo jeżeli stoimy na przystanku i ktoś sam się zatrzymuje, nie taksówka, i proponuje, żeby nas podwieźć, a tak na machę trafiliśmy naprawdę bardzo sympatycznego faceta, który sam stanął, mówił, podrzucę was.
podwieźć.
No to ja rozumiem, że tak, że, że to no, no, jest na sympatikonie, że mam płacić.
To mieliśmy takie zaufanie.
A tutaj się spieszyliśmy bardzo do tego parku, bo już mieliśmy mało czasu. Czekaliśmy długo na autobus, on nie przyjeżdżał, nie przyjeżdżał, stanął facet, a później no, no niestety skasował nas i to nie mało.
A zobacz nas tu jest.
Blisko parku jest przystanek, dosłownie pięćdziesiąt metrów dalej.
To będziemy, czekaj, zaraz dojdziemy do niej. Chyba tam to.
Tak, zaraz będziemy jechali, tak. Bo my będziemy jechali na dół, tak jak teraz idziemy.
No, do czwartej trzydzieści, zobacz. Od ósmej trzydzieści do czwartej trzydzieści.
Tak, tu od ósmej trzydzieści do czwartej trzydzieści, ale maksymalnie powiedziała pani nam, że do piątej. Ale już o czwartej trzydzieści panie już zamykały nawet sklepiki, już wszyscy, nikogo nie było. Po drodze taki okazik jeszcze się trafił. No. Wszędzie tu na Seszelach dosyć ciężko się na pieszo przemieszcza, bo no nie mają chodników. Eee, na Machę to chyba w ogóle nie trafiliśmy na żaden chodnik, ale a tu na Praslinie, na Prale, na Prale yy, kawałkami tam gdzieś przy hotelach są.
Może się zobaczyć, jakie, jakie, jak, jak ładnie wygląda to.